Dzień dobry. Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Historia z górnej półki. Odcinku, który powoli kończy okres wakacji dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I tak jak rozpoczynaliśmy ten okres wakacyjny kryminałem, kryminałem współczesnym, ale mającym mnóstwo odwołań do historii, przypomnę, że chodziło o sobowtóra Macieja Siembiedy, tak wakacje postanowiliśmy również zakończyć kryminałem, kryminałem w stylu retro, a jeżeli kryminał w stylu retro, to oczywiście Marek Krajewski. Najnowsza książka Marka Krajewskiego zatytułowana Cyklop, której okładka nie pozostawia wątpliwości zarówno o postać charakterystyczną, czyli Edwarda Łysego Popielskiego, jak i ta stylistyka modernistyczna, międzywojenna, ale tym razem <clears throat> akcja książki rozgrywa się w okresie drugiej wojny światowej. Przede wszystkim to jest książka o tym, w jaki sposób Niemcy, naziści próbowali zmienić bieg historii, w jaki sposób próbowali udowodnić to, że na przykład wszystkie języki wywodzą się z języka niemieckiego, czyli język niemiecki był matką dla wszystkich języków. I jest to książka o tym, w jaki sposób Edward Popielski <clears throat> próbuje w tym przeszkodzić. Mamy bardzo wyraźnie zarysowanych głównych bohaterów. Część z nich poza <clears throat> samym Popielskim, który w okresie drugiej wojny światowej przyjmuje pseudonim Cyklop, stąd ten tytuł, dobrze nam znane postaci z wcześniejszych książek, jak choćby Jacuńskiego, ale jest to też książka, w której pojawiają się nowe postaci, <clears throat> postaci, które próbują odnaleźć się w rzeczywistości drugiej wojny światowej. Jest to książka, która pokazuje wielkość i małostkowość ludzi w obliczu totalnego zagrożenia. Jest to książka, która mierzy się też ze stosunkiem Polaków do Żydów w okresie drugiej wojny światowej. Jest to książka, która pokazuje mechanizmy funkcjonowania polskiego państwa podziemnego, w tym wymiaru sprawiedliwości. Jest to jak w każdej z książek Marka Krajewskiego. Z jednej strony sporo postaci autentycznych, prawdziwych, obudowanych paroma postaciami fikcyjnymi, ale realia i rzeczywistość. Sklepy, ulice, pite trunki, spożywane posiłki to rzeczy, które zostały bardzo dokładnie sprawdzone i zweryfikowane i one pojawiają się. Tak więc czytając z jednej strony dobry, solidny kryminał w stylu retro, choć nie będę ukrywał, że biorąc pod uwagę, że jest to już kolejna książka, autor, tak jak każdy w tej sytuacji, no, musi szukać pomysłów, a z tym bywa różnie, ale jest to książka, która pozwala po lekturze, odkładając ją, Odpowiedzieć na pytanie w dużej mierze, jak wyglądały realia okupacji, pokazane, nakreślone, przedstawione przez pryzmat solidnego kryminału w stylu retro. Szanowni Państwo, na zakończenie wakacji, zarówno na plażę, na leżaku, patrząc na stoki górskie, przerywając lekturę tej książki, warto sięgnąć po Cyklopa Marka Krajewskiego z Edwardem Łysym Popielskim w roli głównej, oczekując tego, że kolejna książka, bo w jej zakończeniu mamy już zapowiedź, przeniesie nas w miejsce, w którym Edward Popielski zmierzy się z kolejnymi wyzwaniami, a ta zapowiedź wskazuje, że prawdopodobnie będzie to nadal okres drugiej wojny światowej. Marek Krajewski z Cyklopem, tak jak jego wcześniejsze książki, trafia na naszą górną półkę. Dziękuję i do zobaczenia.